Około godziny 16:40 na telefon 112 zadzwoniła kobieta z informacją, że wraz ze swoją koleżanką zagubiły się na jednym ze szlaków góry Ślęża. Dyżurny komisariatu policji w Sobótce po otrzymaniu zgłoszenia niezwłocznie skontaktował się ze zgłaszającą.
Tak, słucham?
Dzień dobry, dyżurny komisariatu policji w Sobótce. Pani zgłosiła to zagubienie się w lesie?
Tak.
Jak sytuacja wygląda u was teraz?
Zmycha, masz telefon, bo ja nie mogę gadać.
Halo?
Tak?
Jak sytuacja wygląda?
No właśnie się udało mi zainstalować to.
Ale co zainstalować?
Ten ratunek, aplikację.
Dobrze, proszę panią, wy wychodziłyście z Sobótki?
Tak, tak.
Ale od strony schroniska?
To nie od strony schroniska, tylko od strony tej pętli autobusowej. I tam weszliśmy w las, tak krążyliśmy, krążyli, krążyli i tak teraz w ogóle nie możemy wyjść. Już tak od godziny czasu szukamy drogi i nie możemy wyjść. Tak?
Dobra, szanowna pani, jest już pani w mapach Google?
Tak.
Dobra, jak pani ma mapę, to będzie tak jakby kółko, taki celownik będzie. Widzi pani taki celownik?
Ale tutaj teraz gadałem z panem z WOPR-u i oni za gdzieś za 40 minut będą, tylko już właśnie nie wiem, jak wy to tam załatwicie, czy wy będziecie szybciej,
Szanowna pani,
I
czy...
proszę,
tak nie będą wiedzieli, gdzie was znaleźć w masywie. Proszę tu kolegi słuchać.
niech pani naciśnie ten tak jakby celownik na mapie.
Dobra.
Widzi go pani?
No to muszę to zaraz... Czyli to mapa?
Mapy Google.
Dobra, niech pan poczeka. No tu nie mogę znaleźć.
Dobra, a jak pani inaczej jeszcze. Zróbmy inaczej. A widzi pani coś takiego jak udostępnij lokalizację? Czy jak pani włączy ten celownik taki i pani wyskoczy, gdzie pani jest
Tak.
i pani naciśnie tą kropeczkę,
No.
to powinno pani, twoja lokalizacja. I tam będzie coś takiego jak udostępnij lokalizację.
No nie mam właśnie czegoś takiego. Nie mogę tego znaleźć.
Dobra, to te współrzędne mnie teraz najbardziej interesują. Niech pani poda te współrzędne, które pani
<laughs>
Pobiega całą tą.
są góry dookoła.
Już mam lokalizację.
No i super. No i pani tam czyta tą tak?
50,856 837 Przecinek 16, przecinek 689 029.
Tak? Tak? Dobra, a czy ma pani taką opcję jak udostępnij lokalizację? Wyświetlać gdzieś?
Tak.
To pani to naciśnie i pani, podam pani swój numer telefonu, dobra?
Tak. SMS-em.
Tak, może być.
Dobra, mniej więcej wiemy, gdzie jesteście, tylko nie ruszajcie się z tego miejsca, dobrze?
Dobra, czekamy.
Macie jakąś latarkę?
No mamy. Jeszcze jest.
Dobra, to jedna latarka niech cały czas będzie włączona, dobra?
Dobra. Tak.
Proszę panią, tam do lasu wjedzie radiowóz i będzie jechał na sygnałach niebieskich.
Tak. Tak.
Jeżeli gdzieś tam w pobliżu was będzie dojeżdżał, ewentualnie jak zobaczycie te sygnały, to proszę o kontakt ze mną, dobrze?
Dobrze.
Tam na ten numer albo na ten drugi będzie jeszcze kolega dzwonił ze swojej komórki, dobrze? To ewentualnie proszę odebrać, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
A jak zobaczycie, zobaczą panie te światła, to proszę przedzwonić do mnie na ten numer, co pani się wyświetlił, dobrze?
Dobrze. A jak nie zobaczymy?
Nie, no zobaczycie na spokojnie. Radiowóz wyjeżdża już z Sobótki, wy jesteście od strony sadów, także myślę jakieś, potrwa to jakieś 15 minut.
Tak.
Policja Sobótka dyżurny.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, czy widzi pani jakieś niebieskie światła?
Nie, nic właśnie, bo to dzwoni przed chwilą policjant właśnie, nic nie widzimy i nie możemy nawet zajść, bo jest ciemno.
Czy nie widzicie na razie świateł żadnych?
Nic, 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 jest w ogóle ciemno, nie mamy latarki, nic.
Dobra, okej. Oni wjechali do lasu, w pobliżu tam, gdzie założyła pani pineskę, dobrze? Proszę jeszcze o chwilę cierpliwości.
Dobrze.
Oni będą tą drogą jechać i powinna coś pani już za jakiś czas zobaczyć jakieś światła, dobra?
Dobra.
Zastępca dyżurnego słucham.
A cześć Sobótka, słuchaj, te działania zakończone z tymi dwiema dziewczynami odnalezione w lesie.
Wspaniale, cało i zdrowe.
Tak, siedziały na drzewie na konarze.
A czemu? Bo niedźwiedzie. Dalej się trzęsie? No dobra, czyli jest szczęśliwe zakończenie, cieszymy się bardzo.
Tak jest.
Dzięki, hejka.
Bye.